Cześć! Witam Was w filmie instruktażowym dotyczącym szycia chirurgicznego ran w obrębie jamy ustnej. Dzisiaj omówimy szew materacowy poziomy. Zapraszam do oglądania. Potrzebne nam będą trenażer, imadło, nożyczki, pęseta, igła z nicią. Nasze pole zabiegowe jest już przygotowane. Półkolistym ruchem wkłuwamy igłę pod kątem prostym do powierzchni tkanki od strony przedsionka. Wprowadzamy igłę, idąc po krzywiźnie igły tak, by ukazała nam się w ranie. Następnie od strony rany wkłuwamy ponownie po krzywiźnie igły. Wprowadzamy igłę po tej samej stronie rany, by nić tworzyła linię równoległą do brzegu rany. Wyprowadzamy po drugiej stronie i wyciągamy nitkę tak, by zostawić kilka centymetrów nici. Chwytamy dłuższą część nici w dłoń, owijamy dwukrotnie wokół szczęk igłotrzymacza zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Łapiemy w szczęki drugi koniec i zsuwamy, następnie dociskamy. Ponownie chwytamy dłuższą część nici w dłoń i owijamy wokół szczęk imadła, jednak tym razem jednokrotnie i w przeciwnym kierunku. Ponawiamy ostatnią czynność. Szew powinien składać się z trzech wiązań, jednego podwójnego i dwóch pojedynczych. Obcinamy nożyczkami oba końce nici, zostawiając około 1 cm z każdej strony. Kolejny szew stomatologiczny gotowy. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o innych procedurach wykonywanych w gabinecie stomatologicznym, zapraszamy do innych filmów z naszego kursu. Do dzieła!